Nie mają mikrofonu.
Tak, nagrywamy już. To już kwarantanna, dzień...
To już się kameruje!
Nawet nie wiesz, który.
Nawet nie wiem który. Nic się nie dzieje w internetach. Nie mamy o czym nagrywać. Zaczynamy ten wspaniały odcinek. Właśnie.
Zgadnijcie, o czym będzie.
No właśnie.
My też jeszcze nie wiemy.
Telewizji.
Mogę zrobić tak, że zaraz otworzę okno i wyjdę przez to okno. <laughs> Mam okno w dachu. Będzie fajnie.
Ja chcę zobaczyć, jak tam sięgasz, wiesz? Maciek cię podsadzi.
Mhm.
Z chęcią.
Dobrze, moi drodzy, nie wiem, co mam powiedzieć.
A ja wiem. Co myślicie o tym, że osoby w zawrotnej ilości 4 piły piwo na zewnątrz razem?
To jest, kurwa, niedozwolone. Za to trzeba ich zestrzelić.
No, dostali mandat.
O.
A to na Filipinach w tej chwili strzelają chyba do ludzi,
Zestrzelić.
No właśnie chciałam powiedzieć.
czy jakoś tak.
Właśnie chciałam powiedzieć, że na Filipinach to kurde po bułki by wyjść nie mogli. Tam się by
Znaczy niby u nas też w tej chwili jest tak, że nie można, nie? Tak sobie o nawet na dłuższy spacer, tylko na krótki, szybki spacer w związku ze swoim zdrowiem psychicznym trzeba wyjść.
Nie, dostają. Tak. Ale z pieskiem, najlepiej to z pieskiem.
Trzeba się śpieszyć, żeby się relaksować.
Z pieskiem to możesz chodzić.
Tak?
A z człowiekiem na smyczy?
Nie. A masz tam kogoś?
Z mamą.
No nie. Z kotem mogę wyjść.
<laughs> Ja myślę, że on nie będzie chciał z tobą wyjść.
W ogóle widzieliście, że lasy nam zamknęli?
No tak.
Tak.
Zamknęli.
Nie wiem, jak to wygląda, że co na drzewkach są ten? Na drzewkach są takie taśmy i halo, zakaz wstępu.
Jak u mnie na piaskownicy też jest taśma.
No na piaskownicach na ten, tak, są taśmy, to wiadomo. Muszą być.
O.
No się zastanawiam, jak to w lesie wygląda. No bo ludzie i tak będą chodzić i tak. Nie wiem, w sensie na przykład jak ktoś ma, załóżmy, psa haskiego, albo nie wiem, jakiegoś, który musi biegać sobie, a nie ma jakiegoś wielkiego domu z ogrodem, no to co on teraz zrobi? Po klatce schodowej będzie biegał?
Siedzi w domu.
No tylko, że dobra, wiesz, jeden, drugi dzień, trzeci, ale wiesz, po którymś dniu to po prostu ten pies to pierdolca będzie ćwiczył, nie?
Po piwnicy.
Tak jak ludzie.
A no to już pomijam, nie? Słuchajcie, ja już doszłam do tego momentu, że zaczęłam dostrzegać to, że ja coś pożytecznego zaczynam robić w końcu, że ja jakoś mój tryb dnia w końcu, tak jakoś, tak, że mogę coś zrobić, że nawet jestem zadowolona z tego. No.
A to się nie zdarza rzadko. Nie zdarza często.
<laughs>
Ja już...
Oj, to samo.
No, dawno w szkole nie był, słuchajcie. Nie wiem, jak mówić.
Tak, już zapominam, nie wiem jak pisać już.
No. Ekspres do kawy sobie kupiłam.
Ale online.
Tak, kupiłam online, słuchajcie, tylko
<laughs>
Czy poszłaś do
online.
No.
Mediamarktu, czy innego Saturna?
Nie.
Przecież Mediamarkty są zamknięte, no proszę cię.
No teraz to już MediaMarkt zamknięty jest. Znaczy jeszcze jakieś, nie wiem, półtora tygodnia temu było otwarte. W sensie jak ja zamawiałam ten ekspres, to był.
Teraz to już nie tylko MediaMarkt.
No.
Także będzie teraz lepsza kawusia.
Fajnie. To się widzimy, nie? Za pół roku na kawusie.
<laughs>
Ja już zawsze mogę ci dowieść. Zadzwonię do drzwi, ty otworzysz w masce przeciwgazowej.
Pozostawimy ci na wycieraczce <laughs> i
<laughs>
I co?
pójdziemy.
I będę musiała do tego nalać spirytusu i tak nie będzie kawusi fajnej.
Oj tam.
W ogóle to jest taki w tym artykule takim głupim, taki piękny przykład, że jak to było? Wyjście do sklepu, bo ktoś chce sobie kupić zdrapkę. <laughs> I to było takie piękne.
Ja pierdolę.
Ja to bym sobie poszła po zdrapkę albo po jakiś, nie wiem, kupon lotto.
Nie no, lotkę to pewnie możesz online wysłać, nie?
<laughs> Tak, ale zdrapkę?
Tak mi się wydaje. No zdrapkę to nie.
No nie zdrapiesz online tak skutecznie.
Chyba że zamówisz, wiesz, ale pewnie można zamówić. Że do domu ci, wiesz, tam kurier przyniesie zdrapkę za 2 złote.
No z Glovo, kurwa, płacisz...
Zdrapkę z AliExpress.
<laughs> O nie. Słuchaj, a może zrobimy zdrapkę DIY? Co ty na to?
O Boże, o Boże, tak.
A jak się robi zdrapki DIY?
Sama sobie napiszesz, zakleisz to czymś. <laughs> No tak, zróbmy to. Zróbmy to, zróbmy zdrapkę DIY.
Dobra,
Proszę.
Po prostu taka cienka kartka
dobra.
Potrzebuję tego w tym trudnym czasie.
papieru.
Dobrze, zrobimy to.
Ej, ale co z ludźmi, którzy faktycznie mają uzależnienie i muszą sobie kupić zdrapkę dziennie?
No to się w końcu wyleczą.
Co, będą mandaty dostawać?
To będzie takie lecznicze dla nich. Jak plasterek.
Mhm, tak. Bo jak nie możesz wyjść po alkohol, to nie pijesz, nie?
Ej, ale w sumie kasyna wszystkie są zamknięte.
<laughs>
Hazardziści umierają w domach. Zabijają się.
Nie no, co wy obstawiają online jakieś te, nie?
Ciekawe, jaki odsetek tych zgonów to są hazardziści.
<laughs>
O. Ja wiem, Agata, że masz problem. Ja wiem, żebyś chciała wyjść po tą zdrapkę. No ja wiem.
No poszłabym, no. Ale to bym musiała wstać.
Słuchajcie, słyszeliście takie teorie, że wojna przyjdzie zaraz? Że to jest już początek i w ogóle, że chcą tam wybić paru osobników i wojna będzie. No do mnie babcia dzwoniła, wojna będzie.
Serio?
Słuchajcie, naprawdę. Naprawdę. Znaczy, nie dodzwoniła się do mnie, dodzwoniła się do drugiej babci.
Babcia dzwoniła po...
Nie, ale naprawdę, naprawdę. Dzwoniła, że wojna idzie. Że moja druga babcia to się tam z Mazur wynosiła, bo to wojna idzie. To nie przelewki.
Na pudelku też pisali?
Ja nie wiem. Słuchaj, to są tajne rzeczy. To nie to wybrańcy wiedzą. Przynajmniej teraz, o, wy teraz wy wiecie. Ja wam zdradziłam sekret. Wojna idzie.
Mhm.
Wow, te 20 osób, które nas ogląda, już wie, już zna sekret.
Dokładnie.
W ogóle ostatnio przyszedł nam nowy sub na kanał.
<laughs> O kurwa! Maciek, kolejne konto założyłeś?
Nie, to chyba ja.
A, okej.
Jakiś tam...
<laughs> Wspaniale.
Właśnie dzisiaj dostałem powiadomienie takie, a?
Jezu, wspaniale, poczekajcie. Nowy subskrybent.
No, powitajmy go.
Gromkimi brawami.
Witamy.
Kuchi Official.
Kuchi Official, dzień dobry.
Może go znacie w ogóle, nie wiem.
A, dobra, ja wiem, kto to.
Czy znasz tego gościa?
Pozdrawiam serdecznie.
Agata wie, kim jest Kuchi Official.
Tak.
Ma więcej subskrypcji niż my.
Jeden z ludzi, z którymi gram w kalambury ostatnio.
A jest.
Miło cię widzieć, Kuchi Official.
W sumie spoko ziomek, tak jak patrzysz.
Ja nigdy nie widziałam, tylko słyszałam głos, ale cześć!
<laughs>
I pozdrawiamy Kasię.
Powiedz, jak wyglądają kalambury online, może pogramy.
No to możesz sobie na przykład na kurnik wejść i tam sobie zagrać w kalambury.
Mów.
I tam rysujesz i inni zgadują.
A, takie rysowane.
No takie
Spoko.
Mogę nagrać ekran w sumie.
pokazywane to wiesz, wyższa szkoła jazdy. Poza tym wiesz, jak wszyscy chodzą w brudnych piżamach, to tak w sumie słabo pokazywać się. Może to tylko ja, no nieważne.
<laughs> Kuchi Official. Napisz nam komentarz.
Nie pisz komentarza.
Dowiemy się. <laughs> Dowiemy się, czy masz czystą piżamę.
Może będziemy zachęcać ludzi do pisania komentarzy, dając im hajs po prostu.
O.
Ja jestem w stanie dać
2 złote.
50 groszy za każdy komentarz.
Tak, Maciek, zbankrutujesz.
Inwestycja w przyszłość według Macieja, nie?
Zbankrutujesz.
Dam 10 groszy za komentarz. Wspaniale.
O Jezu, jeszcze się tak zlagowało. O nie.
Wspaniale, no.
Dobrze, żegnamy się.
Widzimy się w następnym odcinku, który już za tydzień na naszym kanale.
A może szybciej?
A może szybciej.
Nie wiem. Zależy, jak nam się będzie chciało, nie?
Tak.
I czy wam się będzie chciało nas oglądać, bo jak się nie będzie wam chciało, no to co my mamy zrobić?
Do zobaczenia. Popatki.
Pa, pa. Pa, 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 pa.
Dobra.
Cudownie.
Buziaczek, lacha.
Wspaniale.